Mikołaj Bagi Bagiński. Czy popularny influencer i milioner występujący w aktualnie trwającej edycji tanecznego show Taniec z Gwiazdami u boku trenerki Magdy Tarnowskiej znalazł miłość? To pytanie bez wątpienia zadają sobie nie tylko jego fani, ale i wszyscy ci z nas, którzy mają okazję śledzić jego poczynania na parkiecie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kilku kwestiom, które nie dają nam spokoju, a które być może wskazują na to, że 24-latek, jaki znalazł się na zaszczytnej liście Forbes 30 Under 30 i starsza od niego trenerka, wielokrotna mistrzyni Polski w kategoriach młodzieżowych oraz finalistka prestiżowego konkursu Blackpool Dance Festival są parą. Gotowi na dawkę prawdziwych emocji? Nie zapomnijcie zostawić nam suba, a jeszcze przed rozpoczęciem oglądania napiszcie w komentarzu, jak sądzicie. Czy tę dwójkę pomogło połączyć uczucie na parkiecie, a może oboje nie są w swoim typie? Jak pokazują poprzednie edycje Tańca z Gwiazdami, naprawdę może narodzić się tu miłość. Kasia Cichopek i Marcin Hakiel, Piotr Gąsowski i Ania Głogowska. Wymieniać dalej. Myślę, że wszyscy doskonale wiemy, jak bardzo taniec potrafi zbliżać do siebie ludzi. Czy Michał Bagi Bagiński wyjdzie z programu bogatszy nie tylko o nowe umiejętności i doświadczenia, ale również o fantastyczną kobietę u swojego boku? Przekonamy się niebawem. Czas przejść do kilku bardzo istotnych kwestii, które rzeczywiście wskazują na to, że Bagi i Magda mogą tworzyć związek już teraz w programie. Oczywiście spekulacji nie brakuje. Część osób twierdzi, że są tylko przyjaciółmi. Część upiera się, że takiego ognia na parkiecie nie dałoby się stworzyć bez chociażby odrobiny miłości. Co ciekawe, są też i takie osoby, które zastanawiają się, czy Magda i Bagi w ogóle się lubią, bo przecież przyjaźń czy sympatia to bardzo duże słowa. W dzisiejszym odcinku chcemy przedstawić Wam nasz punkt widzenia. Co sądzimy? Oglądając chociażby ostatni występ taneczny Michała i Magdy, który wywołał niemałe zamieszanie za sprawą ich pocałunku, nie możemy oprzeć się wrażeniu, że ogniste tango niewiele miało z grą aktorską, za to sporo z tym, co oboje do siebie mogą czuć. I to właśnie tango, jakie zatańczyli w zeszłą niedzielę, jest pierwszą kwestią, jaką chcemy dziś poruszyć. Koniecznie obejrzyjcie ich występ. Tam nie ma miejsca na grę czy udawanie. Ich ruchy, dynamika, to jak na siebie patrzą, reagują i wreszcie w jaki sposób dochodzi do pocałunku, wygląda naprawdę bardzo realistycznie. I choć w tym momencie nie ma żadnych informacji w sieci na temat tego, czy serce Michała i serce Magdy nie bije w tym momencie do kogoś innego, patrząc na tak wyraźne emocje na parkiecie, trudno jest oprzeć się wrażeniu, że ktokolwiek inny mógłby między nimi być.
Tango Bagiego i Magdy wywołało ogromne zamieszanie, a widzowie zaczęli spekulować, czy do pocałunku doszło, czy też nie. Trzeba przyznać, że Bagi zachował się jak prawdziwy mężczyzna, z klasą, zostawiając tę tajemnicę dla siebie. Jak to się stało? W momencie zbliżenia zakrył ich twarze dłonią, jednak po występie na jego ustach widać było fragment czerwonej szminki. Jasne, ktoś powie, że taki był zamysł tego odcinka, bo przecież pary odtwarzały kultowe choreografie i że gdyby przeoczyli tak kontrowersyjny element występu jak domniemany buziak, nie byłoby efektu wow. Czy jednak aby na pewno? Czy sądzicie, że tak łatwo jest się pocałować z kimś, kogo nie darzy się uczuciem? Dajcie znać w komentarzu. Osobiście uważamy, że w ostatnim występie Bagiego i Magdy była jakaś prawda i nawet jeśli rzeczywiście nie są ze sobą w związku, ich relacja pięknie się rozwija na naszych oczach. Do tego stopnia, że po prostu sobie ufają, pozwalając na tego rodzaju dość intymne gesty. Swoją drogą, kto z Was uważa, że jurorzy nie traktują Bagiego tak, jak na to zasługuje? Jego umiejętności taneczne, a przede wszystkim zabawa ruchem są na naprawdę wysokim poziomie, a jednak oglądając kolejne odcinki show nie można nie ulegać wrażeniu, że dla oceniających Bagi pozostaje zabawnym chłopcem. No właśnie, chłopcem, a nie mężczyzną, który może nie tylko zdobyć kryształową kulę, ale i niejedno kobiece serce. Punkt numer 2. Wspólny pobyt w Hiszpanii. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale był to bodajże pierwszy taki tydzień treningowy jakiejkolwiek pary. Patrząc na poprzednie edycje, trudno znaleźć duet, który zdecydowałby się na wylot za granicę. Tylko, a może aż po to, by wspólnie trenować. Oczywiście Bagi w dużej mierze żyje z tworzenia kontentu i pewnie taki był też zamysł. Treningi w gorącej Hiszpanii, w dodatku pełne przygód i obecności innych gwiazd, to nie lada gratka dla obserwujących. Zastanówmy się jednak, jeśli Bagi i Madzia nie lubiliby wspólnego spędzania czasu, mieli tak zwane drugie połówki na miejscu, czy po prostu nie chcieliby budować kolejnych wspólnych, nie tylko tanecznych wspomnień, naprawdę doszłoby do tak szeroko komentowanego wylotu? Punkt numer 3. Oboje są niezwykle tajemniczy, jeśli chodzi o określanie słowami ich relacji. Ewidentnie, być może na potrzeby programu, aby wciąż podsycać tę ciekawość, jednak ani Bagi, ani Madzia nie chcą zdradzać szczegółów na temat tego, czy się rozumieją, lubią, na jakim etapie rozwoju jest ich relacja i czy po kilku miesiącach wspólnego trenowania powstała między nimi jakakolwiek zażyłość. Nie dają ciągnąć się za język dziennikarzom, choć ci bywają bardzo dociekliwi, oboje nie dają za wygraną.
Słowo przyjaciel zarówno dla Madzi, jak i dla mnie znaczy bardzo dużo, więc nie wiem, czy jesteśmy w tym momencie przyjaciółmi, ale myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby na przykład się nimi stać.
Tak.
A ty, Magda, co sądzisz?
Ja jakby uważam dokładnie to samo, bo my to przegadaliśmy sobie, ale to jest za mało czasu. Mimo że program ułatwia przyspieszenie poznania się, tak ogólnie myślę, że dla każdej pary tutaj, to po prostu jest za krótko, bo gdzieś tam Mi, żeby zaufać komuś tak stuprocentowo, potrzeba bardzo dużo czasu i taka po prostu jestem, więc Miki, no uważam, że jesteśmy na super drodze, żeby mieć naprawdę no, przyjacielską relację.
A na przykład temat związku. Czy to jest możliwość taka? Istnieje? Czy od razu mówicie, że nie? Bo czasem jak ludzie się poznają, od razu mówią sobie, że nie, to nie może iść w tę stronę. A jak u was to wygląda?
Ale poddymka, co?
No nie, to jest po prostu nie
Kurde.
Zaczęło się tak zawsze no.
poddymka, tylko ciekawość. To jest ciekawość i uwaga na was.
No nie wiem, no nie mamy tego przegadanego. No nie jest tak, że po miesiącu się usiedliśmy w garderobie i uznaliśmy, stary, że powiedzieliśmy sobie, nie no, na pewno nie wejdziemy w związek, albo że dążymy do tego.
Ale bierzesz to pod uwagę, żeby coś takiego stworzyć? Istnieje taka możliwość, taka ewentualność?
No ja ci powiem, że istnieje ewentualność z każdą osobą, którą napotykasz na swojej drodze, z którą się dogadujesz a Madzia jest super osobą, więc no nie mówię, że nie wiem, to zmierza w tą stronę, ale myślę, że jakbym powiedział, że nie, to też by było niekulturalne w stosunku do Magdy, no.
Ale jakby zmierzyło, to nie miałbyś z tym problemu.
Kto wie, być może to silna potrzeba zachowania prywatności, a może już niebawem, na przykład kiedy dostaną się do upragnionego finału, ogłoszą swoim fanom wiadomość, na którą czeka wielu z nich.
Żadnego. Ej Madzia, jak mam być szczery, jesteś jak dzisiejsza data. Że 10 października, 10 na 10. <laughs> Ale to komplement, to dobrze.
Nigdy nie dostałam takiego komplementu, Mikołaj.
To się cieszę, że w końcu znalazł się odpowiedni chłopak, który daje ci takie komplementy.
Czas przejść do kolejnego punktu, a mianowicie do tego, że Magda doskonale czuje się z rodziną Michała. Nie tak dawno temu mogliśmy obejrzeć przecież piękny taniec we trójkę podczas rodzinnego odcinka Tańca z Gwiazdami z siostrą Bagiego, Matyldą. Matylda sprawiła, że publiczność zaczęła szaleć z radości. Ten taniec był niezwykle energetyzujący, a sama siostra Michała okazała się być niezwykle czarującą, utalentowaną osobą. Taneczne trio zapewniło widzom jedyne w swoim rodzaju emocje, gwarantując sobie przy tym wysokie noty. Fani tanecznego show pisali wówczas wiele ciepłych słów w kierunku Bagiego, który pokazał, że ma w sobie ogromną wrażliwość i że rodzina jest dla niego niesamowicie ważna. Chociaż ma dopiero, a może już 24 lata, wydaje się być bardzo dojrzały jak na swój wiek. Jak wiemy, jest też tym szczęśliwcem, który w stosunkowo młodym wieku posiada, delikatnie rzecz ujmując, stabilizację finansową, co fanów influencera skłania do pytań o jego plany na przyszłość. Czy będzie chciał mocno rozwijać swoją karierę, czy może postawi na znalezienie ukochanej i założenie rodziny? A może jedno i drugie, jak sądzicie? I ostatni już punkt numer 5. W materiałach publikowanych w social mediach widać, że para świetnie się ze sobą czuje. Nie ma między nimi dystansu, fałszu, jest za to dużo śmiechu, swobody, zaufania. Czy bez tych rzeczy dałoby się w ogóle wykonywać tak piękne i zmysłowe tańce, które na długo pozostają w naszej pamięci? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy wy również widzicie między tą dwójką przynajmniej mocną nić sympatii. A może tak jak my, doszukujecie się czegoś więcej?
Słuchajcie, jestem chory i moja mamusia przyniosła mi lekarstwa na trening. Dziękuję bardzo.
Niki! Nie, bo już i tak mówią, że ja wyglądam na 40 lat.
Dzięki. Mamo, to co, jakie lekarstwa mam wziąć w takim razie?
Witaminę D3, ale czy tam... Poczekaj.
Dziękujemy za to, że obejrzeliście ten film i że jesteście z nami. Już niebawem kolejny odcinek na waszym ulubionym Gwiazdki Channel.